Dzisiaj jest duży wiatr. Może to słychać nawet. No tak, tu jest to jedno drzewo, no w zasadzie dwa, bo jedno było takie małe. Tu jest to drugie drzewo. Już jedna gałąź widać jest już ścięta. Ale między tymi dwoma drzewami zobaczcie, że, że kora już jest okorowana. Będzie następne drzewo pewnie do ścięcia przez bobry. Ojoj, co tam jest takiego, że tak się tarzasz, co?